Amen.
Gdziekolwiek jesteś i teraz słyszysz mnie i się zainteresowałeś tym, co się tutaj dzieje, chcę, żebyś tutaj przyszedł albo ustał i zaczął słuchać tego, co będę mówił, bo będę mówił bardzo ważną rzecz. Będę mówił do ciebie. Nie będę opowiadał ci różnych dziwnych rzeczy, ale będę mówił właśnie do ciebie, gdziekolwiek teraz jesteś. Posłuchaj, zatrzymaj się w tym momencie. Skręć to miejsce. Chcę, żebyś dzisiaj mógł usłyszeć o tym, że Bóg jest żywy. Chcę, żebyś usłyszał dzisiaj potężną prawdę o tym, że Jezus Chrystus, Boży Syn, umarł za twoje grzechy. Chcę, żebyś usłyszał o tym, że Jezus realnie zmartwychwstał i że to jest coś, co może uratować twoje życie. Nie wiem, w jakim miejscu jesteś swojego życia. Nie znam ciebie, jestem po raz pierwszy w tym mieście, ale chcę, żebyś wiedział, że potężna miłość żywego Boga jest właśnie dla ciebie. Ja dzisiaj jestem człowiekiem, który mówi o Jezusie, bo zobaczyłem, że jest to jedyna szansa dla człowieka. Słuchaj, miałem 17 lat i zabiłem człowieka. Byłem człowiekiem, którego sądy skazały na więzienie, na potępienie, ale kiedy poznałem Jezusa, poznałem żywego Boga, moje życie się zmieniło. Chcę, żebyś posłuchał teraz, że jest szansa dla twojego życia, że nie jesteś stracony. Obojętnie co mówią ci ludzie, obojętnie co powiedzieli ci w szkole, obojętnie co powiedziała ci rodzina, może powiedzieli, że jesteś skazany na porażkę, że jesteś skończony. Chcę ci powiedzieć, że jest dla ciebie szansa. Jest potężny, żywy Bóg, Bóg, który jest miłością i On daje szansę każdemu człowiekowi. Chcę ci powiedzieć, że nie musisz kończyć swojego życia w piekle i nie musisz na tej ziemi wegetować. Jest dla ciebie życie i jest dla ciebie życie w obfitości. Nie da ci tego religia, nie da ci tego świat polityki, nie da ci tego nic. Ale Bóg, żywy Bóg jest w stanie pociągnąć twoje życie do siebie. Posłuchaj, gdziekolwiek jesteś. Jezus Chrystus może przyjść dzisiaj do twojego serca. Wszystko zależy od ciebie, od decyzji, jaką podejmiesz. Posłuchaj, ja nie miałem w swoim życiu autorytetów. Mój ojciec był alkoholikiem. Być może doświadczałeś różnych życiowych traum, różnych kłopotów życiowych. Być może nie miałeś tak autorytetu, jak ja nie miałem. Wiesz, ja musiałem przechodzić w domu, jak mój ojciec leżał pijany, przechodzić przez niego i to nie był dla mnie nikt ważny. Ja wiem, jak dzisiaj trudno prawdziwego ojca, ale chcę ci powiedzieć, że Bóg jest prawdziwym ojcem. Ojcem, który jest w stanie zabezpieczyć twoją potrzebę. On jest w stanie przyjść do ciebie jako prawdziwy ojciec, jako tata. On jest w stanie stać się dla ciebie prawdziwym autorytetem, kimś, kto może twoje życie wyciągnąć z bagna.
Ja się dostałem do więzienia i miałem w perspektywie 25 lat pozbawienia wolności. Zginął człowiek. Wielokrotnie ludzie mnie pytają, to jest niemożliwe, żebyś ty, morderca, poszedł do nieba. Coś ci powiem. Idę do nieba. Nikogo się nie boję i niczego się nie wstydzę. Jestem wolny jak sanki w maju. Nikt nie jest w stanie dzisiaj mi powiedzieć, że nie idę do nieba. Dlaczego? Dlatego, że Jezus Chrystus umarł za moje grzechy. To ja powinienem zginąć, ale zginął On. Tak samo ty powinieneś zginąć. Być może myślisz sobie, nie jestem takim grzesznikiem jak On. Nie robiłem nic złego, nikogo nie zabiłem, nikogo nie okradłem. Ale chcę ci powiedzieć, że jeżeli nie oddasz swojego życia Jezusowi, pójdziesz do piekła. I nie ma bata. Tam nie będzie dyskusji przed jakąś Bozią. I nie będziesz się tłumaczył, że chodziłeś do kościoła i byłeś porządnym człowiekiem. Piekło jest pełne porządnych ludzi. Piekło jest pełne porządnych ludzi. Ludzi, którzy nie oddali swojego życia Jezusowi. Ale dzisiaj jest szansa dla ciebie. Dzisiaj możesz podjąć decyzję swojego życia. Dzisiaj możesz oddać swoje życie Jezusowi. To jest dzień zbawienia. To jest dzień łaski. Nie musisz ginąć. Nie musisz ginąć. Może ci się wydaje, że jesteś kozakiem. Ja się znam dużo kozaków. Ja w więzieniu spotkałem wielu kozaków. Chodzili, bujali się, tylko tak naprawdę w każdym sercu był lęk. Bali się. I też się boisz. Nie wiesz, co będzie z twoim życiem. Założyłeś sobie dzisiaj maskę. Jedna maska to jest maska porządności. <laughs> Druga maska to jest maska twardziela. Coś ci powiem. Gdzieś w głębi twojego serca jest płacz. Jest deficyt. I ten płacz może ukoić tylko Jezus Chrystus, Boży Syn, potężny, żywy Bóg, który zszedł na ziemię, umarł za grzechy ludzi i zmartwychwstał. Wiesz, mój ojciec przestał pić, zobaczył, że spaprał swoje życie, że syn może dostać duży wyrok. Założył firmę, zaczął nieźle zarabiać, zaczął dawać wszędzie pieniądze, żeby mnie wyciągnąć z więzienia. To był taki czas, że za łapówki można było wyjść. I wyciągnął mnie z więzienia, dostałem tylko 8 lat. Ale miesiąc przed moim wyjściem mój ojciec zginął w wypadku samochodowym. I chcę ci powiedzieć, że nieważne jaka trauma w twoim życiu miała miejsce, nieważne jak zostałeś poniżony przez diabła, Bóg może wyjąć się z tego. Ja w tym czasie uważałem, że na ziemi tylko zło ma sens. Ja myślałem, że trzeba być złym człowiekiem, że trzeba przepychać się łokciami. Ja myślałem, że muszę kraść, bo jak nie będę kradł, to nie będę miał pieniędzy.
Ja myślałem, że jak będę miał pieniądze, to będę czuł się bezpieczny. Może wydaje się tobie, że jesteś człowiekiem majętnym i oznacza to dla ciebie bezpieczeństwo. Coś ci powiem, to jest nieprawda. Każdego dnia życie człowieka może się zakończyć. Również twoje życie może się zakończyć. Co powiesz kiedyś Bogu? Powiesz, pokładałem swoje bezpieczeństwo w pieniądzach? To jest fikcja. Ja niedługo trafiłem drugi raz do więzienia. Coś ci powiem już jako recydywista, jak trafiłem do więzienia, to było nieważne, czy coś zrobiłem, czy nie. Nie zrobiłem drugiego przestępstwa. Ale byli świadkowie, którzy powiedzieli, napadłeś na kantor. I poszedłem do więzienia z perspektywą, że dostanę 10 lat. Odwieszą mi tamten wyrok i teraz nie wyjdę już za kilka lat, tylko wyjdę za 10-12. I wiesz co, robiłem wszystko, żeby wyjść. Złamałem sobie szczękę, zrobiłem nowotwór, żeby wyjść z więzienia. Wyszedłem. Poznałem ludzi, którzy nauczyli mnie, że można w Polsce mieć dużo pieniędzy i nie siedzieć. Zacząłem handlować narkotykami. Zacząłem wyłudzać pieniądze. Zacząłem wyłudzać haracze. Byłem człowiekiem, który bardzo szybko stał się narkomanem. Może jest w twoim życiu jakiś nałóg i myślisz sobie, że nie możesz z niego wyjść. Chcę ci powiedzieć, że to jest nieprawda. 3 razy umierałem od narkotyków i Jezus Chrystus mnie podniósł. Dzisiaj mogę spać w kokainie i to mnie nie rusza. Wiesz dlaczego? Dlatego, że poznałem żywego Boga. Dzisiaj jestem wolnym człowiekiem. Nieważne, jak głęboko jesteś w jakimś zniewoleniu. Nieważne, czy chlasz. Nieważne, czy ćpasz. Nieważne, czy siedzisz w pornografii. Jezus Chrystus, Boży Syn, jest w stanie wyłowić się z tego miejsca. Jest dla ciebie szansa. W 2001 roku poszedłem po raz trzeci do więzienia.
Oglądałaś Teledom Plus?
I wiesz co? Miałem krótki wyrok, ale właśnie w ciągu tych kilku miesięcy, w ciągu tego krótkiego wyroku po raz pierwszy zetknąłem się z Biblią. Posłuchaj, jeżeli miałeś w życiu komunię czy bierzmowanie, to masz Biblię. Ona gdzieś stoi, gdzieś tam na półce zakurzona. Proszę cię, kiedy wrócisz do domu, weź ją i zacznij czytać. Dowiedz się, że to jest prawda. Dowiedz się o pewnych prawdach. Dowiedz się o tym, że Jezus Chrystus jest realny. To nie figura, nie obraz, nie system religijny. Jezus Chrystus jest żywy. Ja dowiedziałem się z tej Biblii, że Bóg mnie kocha, takiego bydlaka. Słuchaj, nieważne jak jesteś zły, nie patrz dzisiaj na to, jak jesteś zły. Zobacz, co Jezus Chrystus zrobił w twoim życiu. Zobacz, co Jezus Chrystus zrobił. On umarł za twoje grzechy, za wszystkie twoje grzechy.